O rozszerzenie porządku obrad o następujące punkty. Wybór starosty kolneńskiego, wybór wicestarosty i pozostałych członków zarządu powiatu, podjęcie uchwały w sprawie wynagrodzenia starosty. Abyśmy mogli dokonać rozszerzenia porządku obrad, wymagane jest zgodnie z ustawą o samorządzie powiatowym bezwzględną większość głosów. W związku z powyższym pytam koleżanki i kolegów radnych, kto jest za proponowanym przeze mnie rozszerzeniem porządku obrad. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że jedenastoma głosami za, przy jednym wstrzymującym i trzech przeciwko, Rada przegłosowała proponowany przeze mnie zmianę porządku obrad. W związku z powyższym
Znaczy jeden był przeciwko, a trójka.
jeden przeciwny i trzech wstrzymujących.
A
Przepraszam za przejęzyczenie. W związku z powyższym przechodzimy do następnego porządku obrad. Wybór starosty kolneńskiego. Szanowni Państwo, jeżeli pozwolicie, to zaproponuję, aby na stanowisko starosty kolneńskiego został wybrany, zgłaszam kolegę Stanisława Wiszowatego. Argumentuję to tym, że pan Stanisław Wiszowaty jest doświadczonym samorządowcem, ma ku temu odpowiednie przygotowanie, pełnił tę funkcję w kadencji, drugiej kadencji Rady, był również wicestarostą. Dlatego też uważam, że spełnia wszystkie kryteria, aby tę funkcję piastować. Proszę bardzo, pytam pana Stanisława Wiszowatego, czy wyraża zgodę na kandydowanie.
Tak, wyrażam zgodę.
Proszę bardzo, czy są jeszcze inne zgłoszenia?
Nie widzę dalszych zgłoszeń.
Pan radny Seksiński Adam Wojciech. Pani radna Agnieszka Rutkowska.
Wznawiam obrady. Proszę przewodniczącą komisji skrutacyjnej o odczytanie protokołu głosowania.
Protokół Komisji Skrutacyjnej powołania sesji Rady Powiatu Kolneńskiego w dniu pierwszego grudnia dwa tysiące czternastego roku dla przeprowadzenia głosowania w sprawie wyboru starosty kolneńskiego. Komisja skrutacyjna w składzie Barbara Truszkowska, przewodnicząca, Agata Kozioł, członek, Monika Szymańska, członek. Stwierdza, co następuje. Ustawowy skład Rady Powiatu wynosi siedemnaście osób. Według listy obecności na sesji obecnych jest piętnastu radnych. Dla wyboru starosty wymagana jest bezwzględna większość głosów ustawowego składu Rady, to jest dziewięć głosów za. Przy wyborze starosty w głosowaniu udział brało piętnastu radnych, głosów ważnych oddano piętnaście, głosów nieważnych nie było. Zgłoszony kandydat na starostę Rady, radny Wies-, Wiszowaty Stanisław, otrzymał jedenaście głosów za, cztery głosy przeciw, głosów wstrzymujących nie było. Komisja skrutacyjna stwierdza, że zgłoszony kandydat uzyskał wymaganą większość głosów. Brak uwag komisji. W załączeniu podane są karty do głosowania. W podpisach członkowie komisji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Gratuluję.
Rada Powiatu w głosowaniu tajnym dokonała wyboru starosty. Stwierdzam, że Rada podjęła uchwałę w sprawie wyboru starosty kolneńskiego. Gratuluję, panie starosto.
Panie Stawie, panie Stanisławie, osiem lat temu ja cię przyjmowałem te stery, a dziś oddaję ci, obyś jak najdłużej służył powiatowi, szanował wszystkich ludzi, pomagał wszystkim ludziom w tej całej biedzie, która czasami jest. Wszystkiego najlepszego na długie lata.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję bardzo.
Wszystkiego najlepszego. Daj ci taki symboliczny klucz do bram powiatu, bo teraz bramy mamy pozamykane, tak żebyś mógł pilnować, żeby
Rozumiem, że można tą bramę otwierać.
tak można te otwierać, żebyś miał wejście wszędzie.
Panie starosto, gratuluję wyboru.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Mam nadzieję, że ta współpraca będzie łatwa i przyjemna.
Zawsze współpracowaliśmy, Jasiu, więc myślę, że i dalej będziemy.
Tak, tak też myślę, to jest moja taka nadzieja.
Bardzo dziękuję.
Gratuluję bardzo i życzę samych trafnych decyzji.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dzięki. Współpraca. Dziękuję bardzo.